Komandosi na telefon.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani z przedszkola nam kazała zaśpiewać z jakąś panią.
Kto kazał?
Pani z przedszkola.
Tak?
Tak.
Ale ja nie wiem, nie rozumiem cię. Momencik, momencik, powtórz jeszcze raz.
Bo niech pani słucha dobrze?
Dobrze, słucham.
Bo pani nasza z przedszkola kazała nam na zadanie zadzwonić do jakiejś pani i zaśpiewać piosenkę razem z nią jakąś.
Tak. Tak. No i jaką chcecie śpiewać piosenkę?
A jaką pani chce? Bo pani powiedziała, że tą co sobie jakaś pani wymyśli.
No ale ja nie wiem, skarbie, jaką ty potrafisz śpiewać piosenkę.
No taką jakąś w przedszkolu śpiewaną.
W przedszkolu śpiewaną. Czekaj, zapytam córki, jaką śpiewacie w przedszkolu piosenkę, dobrze?
Dobrze. Dobrze.
Jeszcze jaką piosenkę śpiewacie w przedszkolu? Jaką piosenkę śpiewacie w przedszkolu? Ale ja nie umiem, jaką śpiewać?
Może pada śnieg, pada śnieg.
Dzwonią dzwonki sań, tak?
Tak, a i co dalej?
Co za radość, gdy saniami można jechać w świat.
I jeszcze raz.
No, to śpiewaj ze mną, dobrze?
Tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki siań.
Pada śnieg,
Coś.